Podczas debat wyborczych pani Joanna Senyszyn bardzo często postulowała, że Polska powinna zerwać konkordat. Argumentowała to w ten sposób, że Kościół nic nam nie daje. Posłuchajmy jej wypowiedzi.
Pan kreuje się na obrońcę suwerenności Polski przed Unią Europejską. Czy zatem poprze pan wypowiedzenie konkordatu, czyli międzynarodowej umowy, która nakłada na Polskę bardzo wiele zobowiązań, a w zamian nic nam nie daje?
Więc Kościół nakłada na Polskę bardzo dużo zobowiązań, a w zamian nic nam nie daje. Czy tak jest w rzeczywistości? Myślę, że bardzo dobrze na ten temat mógłby Joannie Senyszyn odpowiedzieć Leon trzynasty. Leon trzynasty jest teraz modny, ponieważ mamy papieża Leona czternastego, tak więc dużo mamy odwołań do encyklik Leona trzynastego. Trudno rzeczywiście je wszystkie prześledzić. Wszystkie nawet nie ukazały się w języku polskim. Wspominał o tym mój promotor, profesor Marcin Karas w swojej książce dotyczącej ciągłości i zmian. W pewnym momencie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Wyższa Szkoła Pedagogiczna w Słupsku spróbowała wydać wszystkie encykliki Leona trzynastego. Kilka jego encyklik możecie również zakupić w wydawnictwie Te Deum, ale tak naprawdę Leon trzynasty napisał osiemdziesiąt sześć encyklik. Chyba nie było drugiego takiego papieża, który aż tyle by napisał. W tym wydaniu, które zostało opublikowane jako zbiór encyklik, były jednak niestety tylko pięćdziesiąt dwie encykliki. Co ciekawe, autorzy tego zbioru twierdzili, że encyklika Aeterni Patris to była pierwsza inaugurująca pontyfikat Leona trzynastego, a tak nie jest. To była trzecia z encyklik Leona trzynastego. Pierwsza ukazała się dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku. Nosiła tytuł Inscrutabili Dei Consilio i o niej sobie trochę powiemy dzisiaj. Inscrutabili Dei Consilio, czyli o postaciach zła w społeczeństwie oraz o misji Kościoła i papiestwa, ponieważ ja myślę, że ta encyklika najlepiej odpowiada na zarzut pani Joanny Senyszyn. Ale zanim przejdziemy do jej omówienia, drodzy widzowie, zachęcam Was bardzo serdecznie do tego, żeby kanał subskrybować.
I serdecznie dziękuję wszystkim, którzy kanał wspierają. Naprawdę działam całkowicie niezależnie, oddolnie, tylko dzięki Wam i dlatego możliwa jest tutaj taka tematyka bardziej ambitna, tak jak na przykład dzisiejszy program. Zachęcam również do subskrypcji różnych playlist, takich jak Tajne Komplety, gdzie mówię po prostu o sprawach, które z jakiegoś powodu nie znalazły się w programie nauczania szkolnego. Zachęcam Was również do zakupu moich książek. Jestem autorką książek o rotmistrzu Pileckim, o niezłomnej zakonnicy siostrze Izabeli, książek również filozoficznych, religijnych. Mamy również pakiety książek dla dzieci, jak i właśnie książki o filozofii świętego Tomasza z Akwinu, co może też w tym kontekście być dla Was szczególnie ważne. Tak więc zapraszam i zachęcam. Leon trzynasty na początku już tej encykliki zauważa, że coraz więcej jest ludzi takich, którzy myślą dokładnie tak jak Joanna Senyszyn, czyli twierdzą, że Kościół w ogóle społeczeństwu nic nie daje. I mówi, że to jest taki smutny obraz, że są tacy ludzie, którzy tak twierdzą i że skutki takich poglądów są dla społeczeństwa straszliwe. I to jest takie źródło wielu społecznych problemów, że władza Kościoła, która ma za swoje zadanie podtrzymywać i bronić tak naprawdę legalnej władzy, zostaje zlekceważona, zostaje odsunięta na bok. Pisze Leon trzynasty, że wrogowie porządku publicznego, dobrze o tym wiedząc, nie, za, nie uważali za nic bardziej odpowiedniego do zniszczenia fundamentów społeczeństwa niż nieustanny atak na Kościół Boży, aby go zdyskredytować i aby go zniesławić poprzez szerzenie haniebnych oszczerstw i oskarżanie go o sprzeciw wobec prawdziwego, prawdziwemu postępowi. Czyli cały czas Kościół był oskarżany o to, że niejako jest wsteczny, że neguje wszelki rozwój, że neguje wszelki postęp. I ci wrogowie Kościoła, pisze Leon trzynasty, pracują nad osłabieniem jego wpływu i siły poprzez obalenie autorytetu papieża. I z tych powodów powstają prawa, które wstrząsają strukturą Kościoła katolickiego, których uchwalenie musimy opłakiwać w tak wielu krajach. Stąd również pogarda dla władzy biskupiej, przeszkody rzucane na drodze wykonywania obowiązków kościelnych, rozwiązywanie wspólnot zakonnych, konfiskata majątku, który kiedyś był wsparciem dla sług Kościoła i ubogich. Tutaj w tym miejscu Zachęcam Was do sięgnięcia wstecz w historię mojego kanału. Tam opowiadam o tym, jak zwiedzałam klasztor benedyktynów na Sycylii, którym no, również ten klasztor w imię, w imię postępu i właśnie tych nowych rządów, które weszły, został odebrany, ich majątek został skonfiskowany. I dzisiaj na tym, na tym terenie znajduje się uniwersytet, który jednak szerzy takie lewicowe treści propagandowe. Zachęcam Was, żeby sobie ten odcinek zobaczyć. Zauważa również Leon trzynasty, że instytucje publiczne, które były na przykład poświęcone dobroczynności, zostały spod nadzoru Kościoła wycofane. Powstała niekontrolowana taka swoboda nauczania, ale w tym kontekście, że zaczęło to w tych szkołach świeckich rozpowszechniać wszelkie szkodliwe zasady i zostało naruszone to właśnie prawo Kościoła do kształcenia i wychowywania dzieci. Tutaj ten aspekt kształcenia religii w szkołach jest również przez panią Senyszyn cały czas podkreślany, ale o co tutaj tak naprawdę chodzi z tym Kościołem? Bo nie jest tak, że Kościół nic nam nie daje. Chodzi tutaj o koncepcję cywilizacji. Chodzi o to, że Kościół stał na straży naszej cywilizacji. I to Leon trzynasty w tej encyklice stara się podkreślić. Jest to całkowicie jasne i oczywiste, że sama koncepcja cywilizacji będzie jedynie jakąś fikcją umysłu, jeśli się nie będzie opierać na trwałych zasadach prawdy i niezmiennych prawach cnoty i sprawiedliwości. Jeśli szczera miłość nie łączy woli ludzi i łagodnie nie kontroluje wymiany i charakteru ich wzajemnej służby. Kto odważyłby się zaprzeczyć, że Kościół, szerząc Ewangelię wśród narodów, przyniósł światło prawdy wśród ludzi całkowicie dzikich i pogrążonych w ohydnych zabobonach i poruszył tych ludzi zarówno do uznania boskiego Stwórcy natury, jak i do należytego szacunku dla siebie samych? Kto zaprzeczy, że Kościół zlikwidował przekleństwo niewolnictwa? Tak więc nie jest tak, że Kościół nic nam nie dał. Tutaj jedna z zasług Kościoła podkreślona przez Leona trzynastego to jest fakt, że to tak naprawdę Kościół zlikwidował niewolnictwo, które jeszcze było czymś powszechnym w czasach Cesarstwa Rzymskiego. Przywrócił Kościół ludziom godność.
Poprzez podniesienie sztandaru odkupienia we wszystkich zakątach globu oraz przez prowadzenie lub ochronę pod swoim patronatem nauk, sztuk, przez założenie i objęcie opieką instytucji charytatywnych, które zapewniają pomoc w wszelkich dolegliwościach. Kościół ucywilizował rasę ludzką na całym świecie, uwolnił ją od degradacji i z wszelką troską wykształcił ją w sposób życia odpowiedni do godności i nadziei człowieka. A jeśli ktoś o zdrowym umyśle porówna wiek, w którym żyjemy, tak wrogi religii i Kościołowi Chrystusa, z tymi szczęśliwymi czasami, gdy Kościół był czczony jako matka przez narody, to bez wątpienia zobaczy, że nasza epoka pędzi dziko prostą drogą do zniszczenia. Zobaczcie, kiedy to mówił Leon trzynasty, a jak e, możemy to również do naszych czasów zastosować. Podczas gdy w czasach, które najbardziej obfitowały w doskonałe instytucje, spokojne życie, bogactwo i dobrobyt, ludzie okazywali się najbardziej posłuszni rządom i prawom Kościoła. I tutaj też jedna kwestia od razu, o której sobie powiemy później. Zachęcam Was, napiszcie w komentarzu, jeśli chcecie w najbliższym czasie więcej o encyklikach Leona trzynastego. To, że właśnie Kościół w czasach Leona trzynastego był jednym z głównych czynników walki z komunizmem i walki z socjalizmem. Może zapewne to też pani Joannie Senyszyn, która z takim, a nie z innym ustrojem się identyfikuje, przeszkadzało. Dlatego jest wiele błogosławieństw, które wspomnieliśmy, wynikających z działalności i zbawczej pomocy Kościoła. Są one prawdziwym i godnym owocem cywilizacji. Kościół Chrystusa, daleki od bycia obcym lub zaniedbującym postęp, ma słuszne prawo do pochwały wszystkich ludzi jako jego pielęgniarka, nauczycielka i matka. Co więcej, ten rodzaj cywilizacji, który jest sprzeczny z doktrynami i prawami Świętego Kościoła, jest niczym innym jak bezwartościową imitacją i bezsensowną nazwą. Dowodem tego są te narody, na które światło Ewangelii nigdy nie zaświeciło, ponieważ w ich sposobie życia można dostrzec jedynie cień cywilizacji, podczas gdy jej prawdziwe i solidne błogosławieństwa nigdy nie były posiadane. Niewątpliwie nie można uznać za doskonałość cywilizowanego życia tego, co śmiało przeciwstawia się wszelkiej legalnej władzy.
Ani nie można uznać za wolność tego, co haniebne i najpodlejszymi środkami, szerząc fałszywe zasady i swobodnie oddając się zmysłowym przyjemnościom pożądliwych pragnień, domaga się bezkarności za wszelkie przestępstwa i wykroczenia i udaremnia dobry wpływ najgodniejszych obywateli z jakiejkolwiek klasy. Więc tutaj mamy to podkreślenie. Jeszcze raz Leon trzynasty podkreśla te osiągnięcia Kościoła. Co może być bardziej niegodziwego niż zaprzeczenie temu, jak wiele i jak dobrze biskupi rzymscy w historii zasłużyli cywilizowanemu społeczeństwu. Nasi poprzednicy dla dobra ludów podejmowali wszelkie trudności, znosili największe trudy i nigdy nie wahali się wystawiać się naj, na najniebezpieczniejsze próby. Z oczami utkwionymi w niebie nie ugięli się ani przed groźbami złych, ani nie dali się skusić pochlebstwom, czy też łapówkom do niegodnego posłuszeństwa. To właśnie Stolica Apostolska zebrała i utrzymała razem rozpadające się resztki starego porządku. To było życzliwe światło, dzięki któremu kultura chrześcijańskich czasów świeciła daleko i szeroko. To była kotwica bezpieczeństwa w gwałtownych burzach, które wstrząsały rodzajem ludzkim. To był święty węzeł jedności, który łączył narody odległe regionom i różniące się charakterem. Krótko mówiąc, to było wspólne centrum, z którego szukano instrukcji w wierze i religii, nie mniej niż wskazówek i rad dla utrzymania pokoju i funkcji życia praktycznego. W rzeczy samej to chwała najwyższych kapłanów, że stanowczo stawiali się jak mur i bastion, aby ocalić społeczeństwo ludzkie przed powrotem do dawnego zabobonu i barbarzyństwa. Oby ta uzdrawiająca władza nigdy nie została zlekceważona ani odrzucona. Z pewnością władza świecka nie utraciłaby tej czcigodnej i świętej chwały, lśniącego daru religii, który sam czyni stan poddaństwa szlachetnym i godnym człowieka. Nie byłoby wzniecionych tylu rewolucji i tylu wojen, by pustoszyć świat zniszczeniem i rozlewem krwi, ani królestwa, które kiedyś były tak kwitnące, ale teraz są upadłe, nie leżałyby przygniecione ciężarem wszelkiego rodzaju nieszczęść. Przykłady tego dają również ludy wschodu, które zrywając najsłodsze jarzmo, które wiązało je z tą stolicą apostolską, Utraciły blask swojej dawnej wielkości, swoją sławę w nauce i sztuce oraz godność swojego panowania. Z tych niezwykłych dobrodziejstw, które wspaniałe pomniki wszystkich epok dowodzą, że spłynęły na każdy zakątek świata ze stolicy apostolskiej, najwięcej doświadczyła, tutaj twierdzi papież, ziemia włoska, ponieważ właśnie dzięki bliskości geograficznej Rzymu to Włochy czerpały korzyść z tej opieki papieży. Wpływ i ojcowska troska papieży wielokrotnie chroniły Włochy przed atakami wrogów. Tutaj musimy oczywiście brać pod uwagę czasy i kontekst, w którym papież to opisał. Wspomina również zasługi wcześniejszych papieżów, Leona Wielkiego, Aleksandra trzeciego, Innocentego trzeciego, świętego Piusa piątego, Leona Dziesiątego i innych papieży, dzięki którym Włochy uniknęły całkowitego zniszczenia grożącego ze strony barbarzyńców, zachowały swoją starą wiarę i wśród ciemności i zepsucia surowszych czasów pielęgnowały i zachowały wigor nauki i blask sztuki. Świadczy o tym również nasze własne miasto, siedziba papieży, które pod ich rządami czerpało szczególne korzyści, stając się nie tylko twierdzą wiary, ale także schronieniem dla sztuk wyzwolonych i samym miejscem zamieszkania mądrości, zdobywając podziw i szacunek całego świata. Ponieważ te fakty zostały przekazane w historycznych zapisach dla wiecznej pamięci potomności, łatwo zrozumieć, że tylko z wrogim zamiarem i bezwstydnym oszczerstwem, mając na celu wprowadzenie ludzi w błąd, ktoś może odważyć się w mowie i w piśmie oskarżać Stolicę Apostolską o bycie przeszkodą dla postępu cywilizacji narodów i dobrobytu. Czy to jest tylko fragment, jeszcze ta encyklika jest dłuższa, natomiast myślę, że w ten sposób Leon trzynasty odpowiedziałby na pytanie Joanny Senyszyn zadane podczas debaty. Wcale nie jest tak, że Kościół nic nam w historii nie dał. Dał nam bardzo wiele. Panią Joannę Senyszyn możemy zachęcić do czytania encyklik Leona trzynastego. Jeśli chcielibyście na tym kanale więcej o Leonie trzynastym, napiszcie w komentarzu, napiszcie w komentarzu, jakie programy chcielibyście na kanale. Zachęcam do śledzenia sklepu, gdyż już wkrótce w sklepie pojawi się nowa książka, książka dla dzieci, ale też nie tylko, książka dotycząca Najświętszego Sakramentu Komunii Świętej, Chleb Aniołów, Komunia Święta i dzieci. Wkrótce będę Was o tym informować. Serdecznie Wam dziękuję i jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy kanał wspierają. Do zobaczenia.